Siema, siema, LOTHAR z tej strony. W końcu komp jest na swoim miejscu. Niecały miesiąc w końcu odebrałem. A po miesiącu się dowiaduję właśnie, już tam byłem w serwisie, to akurat założyli mi zasilacz, ale był problem taki, że dysk nie widział i gość próbował to ogarnąć, ale prawdopodobnie zasilacz mi spalił dysk nowy. Ten dysk już jest na gwarancji, dostałem zastępczy. Wszystkie kopie moich plików poszły się jebać. Nie ma już filmów, modów czy gier, filmów, wszystko. Czy miniaturki, czy te, wszystko poszło się po prostu walić. Masakra, to jest największy strzał w ogóle. Bo miałem też tam zdjęcia. Ach. Plus jest taki, że w końcu dostałem nowy zasilacz z 10-letnią gwarancją. Taki zasilacz 1000 watów, ten z firmy Corsair. <coughs> Prawdopodobnie źle coś tam był podłączony. Prawdopodobnie tam był źle podłączony do karty, ale po takim czasie chyba 7 czy 7 miesięcy się cały czas chodził. On potem się nie chciał włączyć już, nie? Nie chciał reagować. Coś tam wentylator kręcił. Ale w końcu się doczekałem po miesiącu niecałym. No trochę to potrwa, zanim to wszystkie pliki zainstaluję. Niestety tyle tego instalowania jest masakra, że nawet jak to wszystko zainstaluję, to jak mi tamten dysk przyjdzie, to znowu będę musiał to instalować. Masakra w ogóle. Dobrze, że dostałem jakiś nowy dysk, w ogóle zakupiłem go, w razie tego mogę go, jak dostanę ten, co jest uszkodzony, ten, co był uszkodzony, dostanę nowy dysk, to tamten zwrócę, ten, co go kupiłem. Ten, co na gwarancji dostanę już z powrotem. Tak to już wszystko, nie mam nic do powiedzenia. Nic, będę musiał to <clears throat> poinstalować. W końcu może wrócę do tych streamów. Dobra, to jakby co, to na razie pozdrawiam was. Niedługo się widzimy. Sorry, że tak wyszło, kurde. Tak znienacka, akurat przed urlopem mi, kurwa, tydzień przed urlopem musiał jebnąć. Praktycznie pod końca urlopu mi ten, dostałem nowy ten zasilacz. Akurat, nie? Teraz, kurwa, jeszcze będę musiał z dyskiem tam, teraz muszę na dysk czekać, ale na razie mam ten, na razie. Przez miesiąc będę go używał. Dobra, to jakby co, to na razie pozdrawiam was, siema.